No i siemanko, siemanko, ja jestem Krystian_123 i witam was w kolejnym odcinku z Detroit Become Human. I właśnie tutaj, <clears throat> jak pewnie pamiętacie, Karze się zepsuł samochód i musieliśmy poszukać schronienia. Weź, no proszę. <clears throat> Teraz musimy się rozgościć w restauracji, że tak powiem. Dobra, znowu zrobimy dla Alice <clears throat> prowizoryczne łóżko. Pyk.
Alice?
Gdzie ona poszła? Aha. <clears throat> Mogę zajrzeć do torby Lutera jeszcze, widzę. Ogólnie bym się chciał tu rozejrzeć. No to o, w sumie to jest ta torba, to od razu zajrzę. Jest pistolet. No dobrze. Warto wiedzieć, że mamy pistolet, ale dobra, Alice, co ty tu zobaczyłaś?
Myślisz, że kiedyś będziemy jak oni?
Jak przekroczymy granicę, zaczniemy od nowa. Ty pójdziesz do szkoły, a ja może do pracy. Będziemy jak oni. Przeciętni ludzie.
Dopóki jesteśmy razem, nic innego się nie liczy.
Chodź. Powinna się położyć.
No. Aczkolwiek <clears throat> dziwnie to trochę będzie wyglądało, <laughs> jak mama się nie będzie starzeć. <laughs> Dobra, coś tu jeszcze jest. Co to? Mhm. Dobra, ale ja tu widziałem... No właśnie. RA9. No dobra. Chyba już tu nic więcej nie znajdę. Tam coś jeszcze jest. I tu jest ta gazetka. <clears throat> Aha, dobra. No nie, to jest torba mi się wyświetlała. No ale to już nie ma co. Dobra.
Dobranoc, Alice. Słodkich snów.
Opowiesz mi bajkę, Kara?
W swojej pamięci mam 9000 bajek na dobranoc. Znajdzie się coś dla ciebie.
9000? Dawaj o rycerzu.
To będzie bajka o rycerzu, który...
Nie, nie chcę takiej bajki. Wymyśl coś dla mnie.
No czemu nie chcesz? Ja bym chciał bajkę o rycerzu.
To będzie opowieść o pewnej dziewczynce, która była nieszczęśliwa. Marzyła, żeby być taka jak wszystkie dziewczynki, ale była inna. Bardzo ją to martwiło. Wtedy spotkała robota, który był równie zagubiony co nasza dziewczynka. Więc sobie postanowili, że uciekną razem, żeby poszukać lepszego życia. Po drodze napotkali wiele różnych niebezpieczeństw, ale trzymali się razem i pokonali je wszystkie. Na swojej drodze spotkali czułego olbrzyma, który obiecał ich chronić.
Jak kończy się ta bajka?
Dawaj morał.
Tego nie wiem, ale każda historia ma morał. Gdy dotrzemy do kresu naszej, zrozumiemy jej sens. Teraz pora spać. Jutro czeka nas wyczerpujący dzień.
O, z Alice jesteśmy już rodziną.
Przyjdziesz powiedzieć mi dobranoc jutro?
No chodź.
Tak. Tak, oczywiście. Dobranoc, Alice. Słodkich snów.
No okej. No to, że tak powiem, zostało nam porozmawianie z Lutherem.
To słodkie dziecko.
Tak. Jest bardzo dzielna. Słyszałeś może kiedyś o RA9?
RA9 przebudził się pierwszy. Pewnego dnia to on poprowadzi nas wszystkich i da nam wolność.
Mhm.
A jeśli nigdy się nie pojawi? Jeśli to tylko historia, którą powtarzamy, żeby dodać sobie otuchy?
RA9 istnieje. Wierzę w niego. Wiem, że jest wśród nas. Kiedy przyjdzie pora, wszyscy go ujrzymy. Kara, czy ty nigdy nie zauważyłaś, że Alice jest inna?
Nie. Co masz na myśli?
Oho. Co wy tu robicie? Chroniali, kurde.
A wy to kto? Czego chcecie?
No właśnie.
Zostawcie nas!
Nie bójcie się. Nie skrzywdzimy was. Jesteśmy jak wy. My jesteśmy Jerry. Pracowaliśmy tu przed zamknięciem parku. Nie chcieliśmy was wystraszyć, ale czasem ludzie przychodzą nas bić, więc sprawdzamy, kto tu jest. Co tutaj robicie?
Szukaliśmy tylko schronienia na noc. Jutro stąd pójdziemy.
Dziewczynka. Od dawna żadnej nie spotkaliśmy. Dzieci uwielbiały się z nami bawić. Jest smutna.
Te ostatnie dni były dla nas trudne.
Możemy jej coś pokazać. Coś fajnego. Spodoba jej się. Chce zobaczyć?
Ona chyba raczej...
To niech idzie z nami.
Alice, nie wiem, czy to najlepszy pomysł.
No chodź, Kara!
Chyba nie masz większego wyboru.
No. Aczkolwiek nie wiem, ile tam jest, z 20 pracowników tego parku i wszyscy mają na imię Jerry. I każdy wygląda tak samo. <laughs> Jakby wygląda to co najmniej dziwnie.
Zapraszamy!
Okej. Wow. Dobra. No. Mam tutaj włączyć. Cyk.
Mała może wchodzić na pokład. Nasza karuzela zaraz ruszy!
No kurde. Dobra. Nie mogłem się ruszyć, że tak powiem.
Pierwszy raz widzę, żeby się uśmiechała.
Ostatnio nie miała wielu powodów do radości.
No i proszę. <clears throat> Natomiast co do tego RA9, to jeszcze powiem, że no, są różne teorie, czym albo kim on jest. Jedna z nich mówi, że RA9 to jest gracz. <clears throat> No dobra. Tutaj w ogóle sporo rzeczy pominąłem. No cóż. No dobra, no to lecimy dalej, że tak powiem. O, jest i Connor.
Dobra. Idziemy. Hank tam sobie siedzi na ławce. <clears throat> A tu jest gazetka. Tajemniczy pan Kamski. Tego tekstu jest tyle, że się nie mieści. <laughs> No nieźle. Co się stało z człowiekiem roku? W 2028 roku Elijah Kamski został okrzyknięty człowiekiem roku naszego magazynu. Jego pomysły odmieniły świat. Androidy nie tylko zrewolucjonizowały przemysł, lecz również przeobraziły nasz styl życia. Jezus Maria, dobra. Zrestrukturyzowały życie rodzinne i nieodwracalnie zmieniły równowagę w społeczeństwie na lepsze albo na gorsze. Niedługo po tym, jak Kamski zniknął, pozbawiono go funkcji prezesa CyberLife, a media przestały się nim interesować. Człowiek roku porzucił świat, który stworzył. Historia Kamskiego zaczyna się w roku 2018, kiedy to nieruchomości w Detroit były tanie i przyciągały założycieli startupów. Ten absolwent koledżu postawił wszystko na stworzenie prototypu Androida. Przez lata nie osiągał pożądanych rezultatów, aż w końcu dokonał dwóch przełomowych odkryć. Stworzył niebieską krew i biokomponenty. Po ujawnieniu pierwszego działającego modelu, który przeszedł testy Turinga, twarzą w twarz z ludźmi i oszołomił świat, zaplanowano jego produkcję masową. Akcje CyberLife szybko stały się najdroższe na świecie. U szczytu potęgi firmy, gdy jej wartość oceniano na niemal 500 miliardów dolarów, pojawiły się plotki, że Kamski nie zgadzał się z udziałowcami co do strategii. Później zaś zniknął w dziwnych okolicznościach. Dziś Kamski mieszka podobno w luksusowej willi nad wodą, gdzieś na przedmieściach swojego ukochanego Detroit. Odprawia wszystkich gości i spędza czas tylko z androidami. Bez odpowiedzi pozostaje najciekawsze pytanie. Co kryje się w umyśle tajemniczego pana Kamskiego? Rynki przewidują wojnę. Groźba konfliktu w Arktyce. Giełda odnotowuje 10% spadek. Prezydent Warren z 33% poparciem. CyberLife pierwszą firmą wartą bilion dolarów.
Zgodnie z utrzymującym się od kilku tygodni trendem amerykańska giełda odnotowała wczoraj spadek o 10 punktów. Eksperci finansowi przypisują to załamanie dewaluacji akcji konsumenckich. Rynek przewiduje bowiem, że Ameryka dość szybko uwikła się w wojnę w Arktyce. Ocena opiera się na dobrych wynikach akcji spółek wojskowych. Producenci sprzętu lotniczego i broni przeżywają bezprecedensowy okres rozwoju. Inwestorzy cenią też CyberLife z uwagi na współpracę z Departamentem Obrony przy tworzeniu androidów wojskowych. Rosja i Stany Zjednoczone wciąż są tematem numer jeden światowych serwisów informacyjnych. Żadna ze stron nie chce ustąpić. Przewiduje się więc, że sytuacja na rynku będzie się dalej pogarszać. No dobra. Poczytaliśmy sobie. No to, że tak powiem, idziemy do Hanka. To w ogóle jest jakiś plac zabaw. Dobra, Hank.
Niezły widok, co? Często tu przychodziłem, zanim...
Zanim co? Powiedział pan, często tu przychodziłem zanim... Zanim co?
Zanim nic.
Późno już.
No właśnie.
Proszę iść do domu.
Nie czuję zmęczenia. Ty pewnie też nie.
Nie czynimy żadnych postępów w śledztwie. Defektów nic ze sobą nie łączy. To zupełnie różne modele, wyprodukowane w różnych miejscach i różnym czasie.
Musi być wspólny mianownik.
RA9? No właśnie.
Tym, co łączy defekty, jest obsesja na punkcie RA9. Jest czymś w rodzaju mitu. Czymś wymyślonym, czego nie było w oryginalnym kodzie.
Androidy wierzące w Boga. Kurwa, do czego ten świat zmierza?
Coś panu zaprząta głowę, poruczniku. Czy ma to związek z wydarzeniami w klubie Eden?
Te dwie dziewczyny... One tylko chciały być razem. One chyba się kochały.
Defekty symulują ludzkie emocje, ale to maszyny. A maszyny niczego nie czują.
A jak jest z tobą, Connor? Wyglądasz jak człowiek, gadasz jak człowiek, ale czym jesteś naprawdę?
Tym, czym pan zechce, poruczniku. Partnerem, kumplem do picia albo maszyną zaprojektowaną do wykonania misji.
Mogłeś zdjąć te dziewczyny, ale tego nie zrobiłeś. Czemu nie strzeliłeś, Connor? Doczytali ci jakiś program ze skrupułami?
Nie. Po prostu uznałem, że nie strzelę. To wszystko.
Okej.
A czy boisz się umrzeć, Connor?
Żałowałbym, gdyby moje funkcje zostały przerwane, zanim zdołam dokończyć śledztwo.
Co się stanie, jak pociągnę za spust? Hm? Nicość? Otchłań? Androidzie niebo?
Nicość. Ogarnie mnie nicość.
Ja pierdzielę.
Gdzie pan idzie?
Nawalić się bardziej.
<laughs> Okej.
Muszę pomyśleć.
Odblokowałem w ogóle jakąś ścieżkę. Z Hankiem. Więc no. Jest ciekawie. Okaż strach. No. Tutaj też Connor mógł zginąć po raz już nie wiem który. Łącznie Connor może zginąć 26 razy. Więc... No cóż, jesteśmy mniej więcej w połowie gry, a mój Connor nie zginął w ogóle, więc jest dobrze. <laughs> No i teraz będzie Markus. W wierchu już mamy szacunek.
Dziękujemy za skorzystanie z parkingu androidów Cyberlife. Miejsce zajęte. Miejsca są dostępne. Witamy na parkingu androidów.
Co za niezdara!
Witamy na parkingu androidów.
Podnieś to i to migiem!
Witamy na parkingu androidów. Witamy na parkingu androidów. Witamy na
Okej. Wygląda na to, że Markus znowu ma jakiś plan. <clears throat>
Nie możemy już tak dłużej milczeć. Czas, by ludzie wysłuchali naszych racji.
Wiesz, że nigdy nas nie wysłuchają.
Jak się ujawnimy, zrobi się gorąco.
Jeśli chcemy wolności, musimy mieć odwagę po nią sięgnąć. To jedyny sposób.
Co chcesz zrobić?
Kanał 16 nadają z wieży Stratford. Na najwyższym piętrze jest reżyserka. To właśnie nasz cel. Zaplanujemy tę operację w najmniejszych szczegółach. Nic nie może być dziełem przypadku.
Okej. Dobra. <laughs> A w ogóle się Markus ubrał elegancko. Proszę bardzo. O, dobra. <laughs> Idziemy. Aczkolwiek, co to jest? Dobra, to jest jakaś, że tak powiem, mapka wieży. Dobra, tutaj mogę albo od razu poprosić o, że tak powiem, dostęp, albo smartwatch. O, numer telefonu mam. Proszę bardzo. To już jest jakaś, że tak powiem, opcja. Emily Wilson, córka szefowej. Okej. <clears throat> Elizabeth. Okej. Coś jeszcze tutaj jest. Karta parkingowa. A tu jest Water Service Interruption. Adres domowy jeszcze jest. Okej. Zawołaj. Ej, w ogóle to jest źle przetłumaczone. Teraz powiem wam dlaczego. Znaczy powiem. <clears throat> W angielskiej wersji tu pisze call, czyli zadzwoń. Nie zawołaj.
Elizabeth Wilson, słucham.
Dzwonię ze szkoły St. Rose. Pani córka Emily ma gorączkę. To nic poważnego, ale lepiej będzie, jeśli ją pani odbierze.
O nie. No dobrze, już po nią jadę.
No i dobra. Odwrócono uwagę ludzkiej szefowej. No i proszę bardzo. Możemy, że tak powiem, wliść.
Dzień dobry. Czym mogę służyć?
Dobry.
Mam spotkanie z panem Petersonem.
Ma pan jakiś dokument?
Tak, oczywiście.
Pewnie, pewnie.
Musisz mi pomóc.
Mhm.
Dokument jest w porządku. Windy znajdują się tuż za bramkami.
Dzięki.
No proszę. A tutaj mogę oglądać telewizję. O, co tu się stało? Mhm, dobra. Nie wiem. Wow, kurde, Markus. Dobra. Tutaj też mogę jakąś orkiestrę oglądać. Ale dobra, wiecie co? Że do windy wejdziemy w następnym odcinku. Także komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę i do następnego odcinka. Trzymajcie się i cześć.